Dzień dobry, Leszek Slazyk, tym razem z Shenzhen, z miejsca w tym mieście szczególnego, czyli ze wzgórza, na którym stoi pomnik. Ten pomnik za mną to pomnik Deng Xiaopinga, człowieka, który stoi za fenomenem tego miasta i który dla Chińczyków samych jest symbolem samego miasta Shenzhen, jak i wszystkich zmian, które dokonały się w Chinach od początku lat dziewięćdziesiątych. A opowiem o tym nieco więcej, pokazując Państwu panoramę miasta z tego wzgórza. Deng Xiaoping związany był z Komunistyczną Partią Chin od początków jej istnienia. Jako bardzo młody człowiek w wieku lat siedemnastu w ramach pewnego programu społecznego został wysłany z Chin do Europy, do Francji i tam miał kontakt z francuskim ruchem robotniczym. Po powrocie z Francji do Chin włączył się czynnie w działalność chińskich socjalistów i komunistów i stał się członkiem Komunistycznej Partii Chin. W okresie już po tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku był członkiem najwyższych władz Chińskiej Republiki Ludowej, natomiast popadł w niełaskę i stał się człowiekiem prześladowanym w czasie rewolucji kulturalnej w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. W tym to roku bowiem skończyła się rewolucja kulturalna i umarł jej twórca, jej lider, jej przywódca, czyli Mao Zedong. Po śmierci Mao Zedonga doszło do konfrontacji partyjnego betonu, ludzi, którzy chcieli kontynuować linię Mao Zedonga i tych ludzi, którzy, tak jak Deng Xiaoping, uważali, że potęgę Chin można zbudować poprzez stworzenie silnej gospodarki Chin zmodernizowanych zgodnie z zamysłem czterech modernizacji, czyli transformacji, modernizacji obejmujących rolnictwo, naukę, produkcję i obronność.
Po upadku bandy Czworga przewagę w tych strukturach partyjnych, strukturach władzy, przewagę uzyskały te frakcje nastawione na gospodarkę i na ekonomię i zaczęto przeprowadzać już pod koniec lat siedemdziesiątych pierwsze reformy. W ogóle pierwsze reformy dotyczyły ziemi. W Chinach bowiem najpierw ziemię oddano chłopom po proklamowaniu Chińskiej Republiki Ludowej, a potem za sprawą między innymi Mao Zedonga doprowadzono do kolektywizacji, czyli tworzenia czegoś na kształt naszych P G R-ów, państwowych gospodarstw rolnych. Zatem pod koniec lat siedemdziesiątych, tym razem za sprawą Deng Xiaopinga, odwrócono ten proces i zaczęto oddawać ziemię rolną w dzierżawę rolnikom. Dlaczego w dzierżawę? W Chinach zawsze i również dzisiaj ziemia jest własnością państwa i to jest zapis konstytucyjny. Państwo może chętnym ziemię wydzierżawić, ziemi w Chinach, ale też nie tylko w Chinach, w wielu innych krajach Azji Wschodniej i Południowej ziemi nie można nabyć. Ziemia jest własnością państwa, ziemia nie może być własnością osoby prywatnej. Osoba prywatna ziemię wydzierżawić może i może tą ziemię wykorzystywać według ustaleń. Jeżeli wykorzystuje tą ziemię niewłaściwie, państwo po prostu swoją własność odbiera. Dla jednych to dziwna konstrukcja, innym się ona bardzo podoba. Natomiast jeżeli chodzi o Chiny, tutaj dyskusji takiej nie ma. Za czasów cesarskich, jak i obecnie, taki był po prostu układ, taki obowiązywał i nikt tutaj na ten temat specjalnie nie dyskutuje. Okej, koniec lat siedemdziesiątych, początek lat osiemdziesiątych to pierwsze w, z jednej strony nieśmiałe, przez wzgląd na okoliczności między innymi polityczne, z drugiej strony jednak śmiałe przez wzgląd na chociażby zaszłości dotyczące a, w polityki i pomysłów gospodarczych Mao Zedonga. Między innymi też wprowadzono taką, taki wynalazek jak na chińskie uwarunkowania, czyli możliwość posiadania na własność samochodu czy maszyn rolniczych. I są znane incydenty z lat osiemdziesiątych, kiedy to ludzie na chińskich wsiach nabywali maszyny rolnicze, stawali się ich właścicielami, po czym komitety tych obszarów, tych wsi, gmin odbierały owym właścicielom maszyny, uzasadniając, że żadna osoba prywatna nie może być posiadaczem takiego narzędzia produkcji, jak na przykład traktor czy, czy kombajn.
A musimy pamiętać zawsze o tym, że Chiny to państwo ogromne, a wielkości Europy. Każdy zakątek, każda prowincja to nieco inne obyczaje, to nieco inna filozofia, to przede wszystkim też inni ludzie, inni, inny sposób patrzenia. W tej chwili to się oczywiście zmienia, ale znów mówimy o przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. A w ciągu lat osiemdziesiątych wprowadzano kolejne reformy i zmiany. Otwierano się na pomysł, by Chińczycy mogli prowadzić firmy prywatne, by mogli prowadzić działalność gospodarczą. I to dało efekt w postaci no, wielu nowych inicjatyw, wielu nowych firm. Pojawiły się też centrale handlu zagranicznego, które stały się pomostem pomiędzy firmami prywatnymi a klientami zagranicznymi. Tutaj oczywiście priorytetem lat osiemdziesiątych było budowanie biznesu, budowanie przedsiębiorstw, które będą nastawione na eksport, dzięki którym państwo będzie mogło pozyskiwać dewizy. Rok osiemdziesiąty dziewiąty, czwartego czerwca, decyzja, decyzja Deng Xiaopinga, dokładnie tego samego Deng Xiaopinga, że nie pójdziemy drogą radziecką, nie pójdziemy drogą pierestrojki, nie pozwolimy, aby państwo zmieniło swój charakter. Pozostajemy przy opcji jedynej władzy, którą sprawuje jedyna partia, czyli Komunistyczna Partia Chin. W wyniku zajść na placu Tiananmen państwa zachodnie, przede wszystkim Stany Zjednoczone, wprowadziły embargo na Chiny. To był okres mniej więcej trzech lat, w czasie których kooperacja z Chinami była źle widziana. Firmy chińskie nie miały możliwości, w otwartej przynajmniej możliwości współpracowania z firmami amerykańskimi, kanadyjskimi, europejskimi. No i następuje rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. W tym to roku odbyła się tak zwana Wielka Podróż Południowa. Tu znowu odniesienie historyczne. Taką podróż południową odbył jeden z chińskich cesarzy. Deng Xiaoping, podówczas już człowiek bardzo leciwy, udał się na południe do prowincji Guangdong, tu gdzie się właśnie znajdujemy, Shenzhen, to jest prowincja Guangdong.
I tu Deng Xiaoping, wiedząc, że ma do czynienia z młodymi, ambitnymi, otwartymi na nowe członkami partii, członkami tutejszych władz, odbył tą podróż, aby spotkać się z ludźmi z miast tego regionu, między innymi właśnie z kantonu, czyli z miejscowości Guangzhou, by przedyskutować nowe otwarcie Chin, otwarcie ekonomiczne, no, otwarcie również w pewnym sensie polityczne, aby sprawić, żeby w tym regionie, w regionie, w prowincji Guangzhou przeprowadzić eksperyment, który nazwano strefami ekonomicznymi. I jedną z takich stref właśnie jest miejscowość Shenzhen, miasto Shenzhen. czterdzieści lat temu, proszę sobie wyobrazić, że nie było tu nic z tego, co w tej chwili widzicie. Dosłownie nic. To wszystko, co widać i wszystko to, czego nie widać, bo to miasto, w którym mieszka obecnie dwadzieścia pięć milionów ludzi, to wszystko powstało w ciągu zaledwie czterdziestu lat. Na początku a, nie miano zaufania do tego eksperymentu. Nie wiedziano bowiem, czy taki pomysł, czyli otwarcie się na zachód, zaimplementowanie pewnych rozwiązań dotyczących przedsiębiorczości, zwabienie tutaj do Shenzhen inwestorów zagranicznych, czy to będzie zdrowe dla państwa, czy tu nie pojawią się jakieś zagrożenia dla systemu, ale czy też nie pojawią się jakieś nieprzewida-, nieprzewidziane patologie, czy po prostu ten pomysł nie okaże się najzwyczajniej w świecie niemądry. Dlatego też na początku Shenzhen był strefą absolutnie zamkniętą. Tutaj, żeby przyjechać, Chińczyk musiał uzyskać specjalne zezwolenie. Miasto miało formalne granice, których pilnowało wojsko, Straż Graniczna i żeby wjechać i wyjechać, trzeba było przejść normalną odprawę paszportową. A obawiano się po prostu, obawiano się pomimo otwartości, pomimo no, w tej takiej ekstrawagancji wręcz decyzyjnej, jeżeli chodzi o władze centralne. Obawiano się, że no jeżeli cokolwiek tutaj się nie powiedzie, cokolwiek wyjdzie nie tak, jak zakładano, no to że ten rodzaj nowotworu może się rozlać na resztę państwa. Zatem eksperyment przeprowadzano w izolacji, w dosłownej izolacji.
Shenzhen generalnie kojarzy mi się bardzo z miejscem, w którym się urodziłem i wychowywałem, czyli Gdynią. To są bardzo podobne uwarunkowania i historyczne, i też poniekąd geograficzne. Gdynia powstała dlatego, że Polska nie miała w owym czasie portu. Mówię o latach międzywojnia. Był wprawdzie port w Gdańsku, ale Gdańsk po pierwszej wojnie światowej był ogłoszony miastem wolnym, czyli był to byt niezależny, przynajmniej w teorii. Był niezależny od władz polskich, był niezależny od władz niemieckich. A jak wiadomo, tym, którzy historii troszkę się uczyli, miasto Gdańsk był miastem spornym właśnie pomiędzy Niemcami a Polską, więc w owym czasie Gdańsk był miastem wolnym i a przez to też nie miał no, takiego znaczenia dla Polski. Po prostu nie był polskim portem. Tak? Czyli Polska jako państwo nie miało bezpośredniego wpływu na to, jak się miasto rozwija i jak pracuje. Stąd też pomysł stworzenia portu własnego i na fali tego pomysłu urodziła się Gdynia. Między innymi dzięki inżynierowi Kwiatkowskiemu oceniono przydatność tego wybrzeża wokół wioski rybackiej w Gdyni. Oceniono, że jest to miejsce, które nadaje się na budowę, czy też do budowy portu morskiego i jak pomyślano, tak zrobiono. W Shenzhen mieliśmy do czynienia niemalże z identyczną sytuacją. Jedynym takim interesującym punktem w programie, jeżeli chodzi o walory Shenzhen w, na początku lat osiemdziesiątych, to było sąsiedztwo Hongkongu. Shenzhen graniczy, powiem, z Hongkongiem. W tej chwili są tutaj nawet już linie metra, które no, tylko czekają na możliwość połączenia się i, i za chwileczkę będzie można po prostu metrem jeździć z Shenzhen do Hongkongu. Czy to będzie za rok, czy dopiero w dwa tysiące czterdziestym dziewiątym, to nie ma znaczenia. Grunt pod to połączenie jest przygotowany. No i w Shenzhen mieszkało około stu tysięcy mieszkańców, co na warunki chińskie jest relatywnie niewielką liczbą. Natomiast jeżeli chodzi o warunki właśnie te geograficzne, no byłoby to miejsce idealne, żeby zbudować port.
Port głębokowodny, port morski, który mógł no, równoważyć w pewnym sensie funkcję portu w Hongkongu, ale mieć tą przewagę nad portem w Hongkongu, że należał po prostu port w Shenzhen należałby do Chin Ludowych. Przypomnę znowu, w początku lat osiemdziesiątych Hongkong wciąż był kolonią brytyjską i był nią do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Także to jest to, co łączy w mojej głowie Gdynię i Shenzhen. A to, co różni Gdynię i Shenzhen, widzicie Państwo dookoła. Shenzhen powstało, tak jak Gdynia, z idei, z, to grubo brzmi, ale tak było, z wielkiej idei, wielkiej myśli. Tyle, że w Shenzhen tą myśl realizuje się do dzisiaj. Ten koncept nowego miasta realizowany jest nieustannie. Efekty dotychczasowe widać, a wszystko to Shenzhen zawdzięcza właśnie Deng Xiaopingowi, który z tych czy innych powodów dał się przekonać i afirmował swoją twarzą ideę stworzenia stref przemysłowych, ideę stworzenia nowego miasta, idea zbudowania, idei zbudowania e, nowych Chin. No i właśnie, tutaj tak sobie opowiadam, się zamyśliłem, patrzę dookoła, młodzi ludzie e, w różnym wieku. To jest to, o czym powinniśmy, szanowni państwo, pamiętać, rozmyślając o współczesnych Chinach. Chiny i Chińczycy są z siebie nawzajem dumni. Przypomnę, czterdzieści lat temu nie było tutaj zupełnie nic. A dzisiaj jest nowoczesne miasto, znane niemal na całym świecie. Miasto, którego potęgą, którego, no nie potęgą, a, a podstawą tej potęgi są nowoczesne technologie. To tutaj znajdują się takie firmy jak Tencent, Z T E i wiele, wiele innych. To tutaj znajduje się wiele firm, które opracowuje i produkuje nowoczesne urządzenia, takie jak roboty, takie jak urządzenia, chociażby drony D J I, takie jak elektryczne samochody i wiele, wiele innych nowoczesnych produktów bazujących, co ciekawe, w większości już na własnych, opracowanych tu w Shenzhen albo w Guangzhou, albo jeszcze gdzie indziej technologiach.
I to jest ta różnica pomiędzy dzisiejszym Shenzhen i dzisiejszą Gdynią. Gdynią, która jest tak naprawdę już wyłącznie sypialnią i w której no nie ma już tego ducha, który pulsował, i nie ma już tego ducha, którym to miasto tętniło w latach dziewięćdziesiątych. Może wróci. Może kiedyś wróci. Być może potrzebny jest jakiś impuls, być może potrzebny jest jakiś polski Deng Xiaoping. Jeżeli będziecie Państwo mieli taką możliwość, jeżeli będziecie Państwo mieli taką sposobność, zapraszam Państwa do odwiedzenia Shenzhen. Nie tylko po to, żeby nabyć jakieś ciekawe produkty elektroniczne, nowe drony czy nowe urządzenia do komunikacji, ale żeby popatrzeć też, jak to miasto funkcjonuje. To miasto jest niezwykłe. Shenzhen never sleeps. Ale Shenzhen cały czas rozwija się też intelektualnie. Przede mną widzicie Państwo tą promenadę, w, którą wieńczy most. Po prawej stronie jest z tej perspektywy mały, ale w rzeczywistości ogromny budynek biblioteki publicznej, a po lewej stronie są instytucje kulturalne, księgarnie, sale koncertowe i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli uda mi się jeszcze przed zmierzchem zejść tam, to, to pokażę Państwu to wszystko z bliska. A tymczasem kłaniam się. I jeszcze tam u góry rzecz niezwykle tradycyjna, czyli latawiec. Zbliża się ten czas, kiedy tych latawców na niebie w Chinach w każdym niemal mieście będzie dużo, bo i latawce to specyficzna sztuka, specyficzny rodzaj rzemiosła właśnie stąd, z Chin. W takim razie do usłyszenia i do zobaczenia.